Pięćdziesiąta dziewiąta sesja Rady Miejskiej w Kępnie przerodziła się w wiec wyborczy, momentami obietnic bez pokrycia. Kończący kadencję radni Rady Miejskiej urządzili sobie koncert życzeń inwestycji bez możliwości ich realizacji. W pewnej chwili chcieli wydać nawet więcej pieniędzy niż aktualnie posiada budżet, balansując na granicy prawa, a zdecydowanie momentami przekraczając zdrowy rozsądek. Burza rozpętała się przy okazji dyskusji nad dofinansowaniem inwestycji dróg w Świbie. Zaproponowano radnym, aby położyć dywanik asfaltowy na utwardzonych już tłuczniem drogach w tej miejscowości. Jednak pojawił się drugi z pomysłów, aby pozostawić te drogi w takim stanie i zrobić parking przy kościele. No i rozpętała się wielka dyskusja, komu co potrzebne. Prawdziwe show zaprezentował radny ze Świby Marek Golmer, który najpierw namawiał przez kilka minut wszystkich radnych, aby zagłosowali za dokończeniem budowy dróg, by minutę później zagłosować niejako przeciwko tej inwestycji, podnosząc rękę za budową parkingu. Radnego zapytaliśmy o powody swojego kuriozalnego zachowania.
W tej chwili to jest po prostu kampania wyborcza. Ja za, za parkingiem głosowałem od samego początku, bo takie wnioski składałem.
Ale w dyskusji poprzedzającej głosowanie mówił pan, że nie, to nie jest czas na tę inwestycję.
Natomiast zgadza się, ponieważ chciałbym, żeby drogi były zakończone, nawierzchnia asfaltowa, ponieważ one ulegają degradacji, niszczeją.
To w, w takim razie dlaczego minutę później zagłosował pan przeciwko drogom?
Nie zagłosowałem przeciwko drogom, głosowałem za drogami i za parkingiem.
Za parkingiem.
Za parkingiem również, bo nie było...
Za park... Nie było głosowania za drogami, było głosowanie za parkingiem.
Chwileczkę. Tak, za parkingiem głosuję, dlatego że nie wyobrażam sobie, że y, głosowałbym przeciwko czemuś, co dzieje się w Świbie, przeciwko inwestycjom w Świbie, ponieważ jest okres przedwyborczy. Jest to po prostu, ja uważam, że to jest na mnie zrobiony zamach, delikatnie rzecz biorąc, ponieważ gdybym zagłosował przeciwko czemuś, co ma być w Świbie y, jakaś inwestycja, wtedy byłaby taka sytuacja, oto ten, który jest przeciwko inwestycjom w Świbie. Dlaczego po prostu ja stawiany jestem w tej chwili pod ścianę i dziwię się, że koledzy radni i, i, i w osobie kolegi Czworowskiego po prostu takie podchwytliwe y, tematy rzuca się na sesji.
Co ciekawe, w dyskusji poprzedzającej głosowanie burmistrz Aniela Kępa stwierdziła, że nie jest w stanie zrealizować budowy parkingu w tym roku i ze środków, którymi dysponuje. Jednak radni mimo wszystko podjęli uchwałę o budowie parkingu. W ten oto prosty sposób pozbawili mieszkańców tej miejscowości zarówno parkingu, jak i pozostawili niedokończone drogi.
Proszę Państwa, zachowujmy się poważnie, bo to, co dzisiaj się Pietrzynia robi, inter, y, jakieś interesy partykularne, nie godzi nam wszystkim. Nie godzi nam wszystkim jako radnym. I zachowujmy się w sposób poważny i rozmawiajmy o sprawach naprawdę poważnych, bo to mieszkańcy tego od nas oczekują. Pani burmistrz.
Szanowni radni, podejmujecie decyzje, które są po prostu nierealne do wykonania. Nie, ze względu i na czas, i ze względu na, na, na środki finansowe.
Ja też będę na zebraniach i rzeczywiście będę mówić o tym, co robiliście wcześniej, że wyrzucaliście te zadania, które były realne do zrobienia, gdy była dopina, rozdysponowywana nadwyżka, a teraz jest okres wyborczy, to te same zadania wracają.
Po przegłosowaniu parkingu, który i tak nie będzie wybudowany w najbliższym czasie, przyszedł czas na kolejne życzenia radnych. Skarbnik gminy półtora godziny przekonywał radnych, że budżet gminy nie jest z gumy, ale w obecnym okresie przedwyborczym chyba mało który radny chciał go słuchać. O rozsądek zaapelował radny Andrzej Jóźwik.
Jeżeli ktoś proponuje zwiększenie wydatku, ma wskazać źródło finansowania. Teraz zrobiliśmy tak, że robimy zwiększenie wydatków, natomiast nie ma źródła finansowania. No, proszę Państwa, ja myślę tak, no bądźmy trochę odpowiedzialni. Budżet gminy to nie jest prywatna kasa w domu pod pierzyną, bo to nie jest tak, że będziemy wydawać, wydawać, nie ma pokrycia. No, no, no to troszeczkę powagi. Ja myślę, że troszeczkę powagi, bo rozumiem, że wszystko się tłumaczy wyborami, okresem wyborczym, yy, trzeba włożyć kij w mrowisko, troszeczkę trzeba zadymy zrobić, natomiast powagi trochę, bo gdzieś granica musi być.
Przewodniczący Rady Miasta podczas czwartkowej sesji kilkakrotnie apelował do radnych.
Nie rozumiem tutaj w tej chwili głosowania, mogę powiedzieć, opozycji, no bo jest to grupa samorządowa, grupa, która cały czas mówi o tym, że należy realizować i dokończyć inwestycje, które są rozpoczęte, a tutaj podjęli całkowicie odwrotną decyzję, aby wykonać parking koło kościoła w Świbie, a nie dokończyć ciąg dróg, które, na które mieszkańcy czekają już od dwóch albo trzech lat. W tej chwili te drogi są zrobione z tłucznia, one niszczeją, samochody po nich jeżdżą. Jeśli nie położymy nakładki asfaltowej jak najszybciej, po prostu zostaną one zniszczone. Czyli dla tych radnych jest to ważniejsze właśnie w tej chwili parking, kawałek parkingu, jak droga, cały ciąg dróg w miejscowości Świba. Nie rozumiem tego.
Po głosowaniu pani burmistrz powiedziała, że nie jest w stanie zrealizować tej inwestycji, tego parkingu.
Oczywiście, ponieważ sama procedura wykonania dokumentacji technicznej, pozwolenia na budowę, rozpoczęcia, wszczęcia procedury przetargowej będzie zajmowała około dwóch, trzech miesięcy. Także, a rada ma, jest tylko do szesnastego listopada. Także ja tutaj nie, nie rozumiem w ogóle działania. To jest po prostu typowa, typowa zagrywka pod kampanię wyborczą. Ale ja powiem otwarcie mieszkańcom tej miejscowości, że tego nie będą mieli zrealizowanego. To jest tylko na papierze w tej chwili.
Znaczy nie będą mieli teraz zrealizowanej ani budowy drogi do końca, ani parkingu.
Tak, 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 dokładnie. Nie będzie realizowana ani droga, nie będzie do, dokończony ciąg dróg asfaltowych, ani nie będzie wykonany parking.
Co ciekawe, w innych przypadkach radni zdecydowali o kontynuowaniu i dofinansowaniu inwestycji.
Remont domu O S P w Mijomicach, w Borku Mielęckim, w Rzetni. Są to inwestycje, które wymagają pieniążków, aby je po prostu zakończyć, aby można było odzyskać pieniążki, które daje nam Urząd Marszałkowski. Natomiast Nadal nie rozumiem, dlaczego pani burmistrz nie chce. Upór pani burmistrz jest tak duży, aby nie realizować boiska dla dzieci i dla młodzieży na osiedlu Mściwoja.
Radnym obecnej kadencji pozostało już tylko jedno posiedzenie. trzynastego listopada o trzynastej ostatnia uroczysta sesja Rady Miejskiej w Kępnie, czyli w tym wypadku trzynastka to pechowa liczba. O tym zadecyduje tym razem nie los, ale wyborcy szesnastego listopada.